Na Marsie nic nie jest zwyczajne. Właśnie dlatego pojedyncza skała zauważona przez łazik Perseverance NASA w kraterze Jezero przyciągnęła uwagę wszystkich. Jej powierzchnia pokryta jest maleńkimi kulkami. Ta tekstura jest zarówno dziwaczna, jak i w jakiś sposób znajoma. Nie widzieliśmy czegoś podobnego na Ziemi? Tak. Czy to oznacza, że istnieje tajemnicze połączenie między Ziemią a Czerwoną Planetą? Należący do NASA łazik Perseverance był zajęty eksploracją Marsa i 5 sierpnia 2025 roku zauważył coś niezwykłego. Skałę, która wyglądała, jakby pochodziła prosto ze średniowiecznej zbrojowni. Przypomina hełm rycerza, a może to kapelusz czarownicy, która rozbiła się na czerwonej planecie? Naukowcy oficjalnie nazwali skałę Hornflya. Ma kopulasty wierzchołek ze spiczastym zakończeniem i rozszerzającą się krawędzią. Jej powierzchnia jest chropowata i pokryta drobnymi wypukłościami. Ale najfajniejsze jest to, że skała jest nie tylko nierówna, składa się prawie w całości z małych, okrągłych kulek. Wyobraź sobie folię bąbelkową, którą ktoś zwinął i pomalował sprayem na czerwono. Oto ona. Geolodzy nie są pod wrażeniem kształtu skały, ale jej składu. Takie małe kule mogły powstać na kilka sposobów. Wietrzenie chemiczne, aktywność wulkaniczna lub jeśli skała odparowana przez meteoryt ostygła i skondensowała się. Na Ziemi skały o podobnej teksturze czasami powstają w wyniku procesów z udziałem wody i jest to jeden z powodów, dla których wszyscy są teraz tak podekscytowani. Jeśli podziemne wody miały wpływ na kształtowanie skał, może to oznaczać, że w przeszłości na Marsie było dużo wody, a woda równa się życie. Kolejną fajną rzeczą w tym hełmie jest to, że jest to pływająca skała. Termin ten oznacza, że wygląda zupełnie inaczej niż skały wokół niego. Zasadniczo nie należy do obszaru, w którym łazik ją znalazł. Prawdopodobnie została wystrzelona z innego miejsca. Być może była to erupcja wulkanu lub, co bardziej prawdopodobne, asteroida uderzyła w powierzchnię Marsa i rozrzuciła ją po okolicy. Co ciekawe, nie jest to pierwsza bąbelkowa skała, jaką widział Perseverance. W marcu 2025 roku odnalazł on kolejną pokrytą kulami skałę, a niektóre z małych kulek miały w sobie dziury. Jeśli przyjrzysz się uważnie, możesz zobaczyć kilka takich otworów. Być może są one tym, co geolodzy nazywają oidami. Małymi, kulistymi, warstwowymi ziarnami. Na Ziemi oidy tworzą się, gdy węglan wapnia narasta warstwa po warstwie w płytkiej wodzie. Wyobraź sobie ciepłe, płytkie morze w pobliżu równika. Woda jest trochę wzburzona, a fale nieustannie poruszają przedmiotami. W takim miejscu rodzą się oidy. Rosną jak perły w ostrygach. Oid zaczyna się od małego ziarenka piasku lub innej drobinki.
Woda jest przeładowana węglanem wapnia, więc za każdym razem, gdy fale poruszają tym ziarnem, tworzy się nowa warstwa. Z czasem warstwy się łączą i powstaje zgrabna mała kulka. Bywa, że środek nie jest tak twardy jak otaczające go warstwy, dlatego rdzeń może się rozpuścić, a nawet całkowicie zniknąć, pozostawiając po sobie dziurę. Jeśli te marsjańskie kule uformowały się w ten sam sposób, może to być powód, dla którego mają w sobie te małe wgłębienia. Istnieje też inna możliwość. Na Ziemi inny sposób powstawania oidów ma pochodzenie biologiczne. Innymi słowy, czasami zaczynają się one od szczątków maleńkich, żywych organizmów. Czy oidy na czerwonej planecie mogły powstać w ten sam sposób? Oczywiście nie oznacza to jeszcze, że możemy promować nagłówek o tytule Życie znalezione na Marsie, ale fakt, że te dziury istnieją, jest wskazówką, która sugeruje, że Mars mógł kiedyś mieć odpowiednie warunki do życia. Cóż, może to nie muszelki i ostrygi, ale zdecydowanie coś, na co warto zwrócić uwagę. Dziwne ziemskie formacje nie są jedynymi intrygującymi rzeczami znalezionymi na Marsie. W marcu 2025 roku należący do NASA łazik Perseverance zauważył coś, co wyglądało jak kilka maleńkich jaj pająka. To coś składało się z setek małych okrągłych kulek sklejonych ze sobą. Znajdowało się na wzgórzu zwanym Witch Hazel, niedaleko krawędzi krateru Jezero. Po bliższych oględzinach okazało się, że była to skała o dziwnym kształcie z odrobiną czerwonego marsjańskiego pyłu. Tak, niestety lub na szczęście nie były to jaja marsjańskich pająków. Mimo to formacja naprawdę wyróżniała się na tle wszystkiego wokół. Zespół Perseverance nazwał dziwną skałę St. Paul's Bay. Jest to również pływająca skała, podobnie jak Hornflya. Coś kiedyś przeniosło tę skałę z jej pierwotnego miejsca. Jedna z teorii głosi, że mogła ona powstać, gdy meteoryt uderzył w Marsa. Potężne uderzenie musiało wyrzucić skały w powietrze. Następnie te kawałki mogły ostygnąć i uformować te małe kulki. Jeśli to prawda, skały mogły pochodzić z naprawdę daleka. Kolejne fajne znalezisko miało miejsce w kwietniu 2023 roku, kiedy łazik Curiosity NASA zrobił sobie małą przerwę w poszukiwaniu śladów starożytnej wody na Marsie i natknął się na książkę podróżniczą. Później naukowcy odkryli, że tak naprawdę nie była to książka, tylko skała. Wyglądała jednak jak mała książka w twardej oprawie. Ta książka, skała, jest malutka, mierzy tylko około 2,5 cm szerokości. W lutym 2022 roku łazik Curiosity zauważył coś, co można opisać jako mały kwiatek wykonany z minerałów. Wyglądał jak małe gałęzie koralowca, ale w rzeczywistości był to osad mineralny. Dość rzadki widok w kształcie kwiatu. Większość tego rodzaju osadów tworzy się, gdy woda miesza się ze skałami na powierzchni Marsa, więc nie jest to nic nowego dla naukowców, ale ten był wyjątkowy, ponieważ wyglądał jak mała roślina lub kwiat.
W styczniu 2023 roku Uniwersytet w Arizonie podzielił się kolejnym dziwacznym obrazem. Formacją skalną na Marsie, która wyglądała jak twarz gigantycznego misia. Miała ona dwoje wyraźnych paciorkowatych oczu, guzikowaty nos i rozchylone usta. Została uchwycona przez należący do NASA Mars Reconnaissance Orbiter, który w tym czasie krążył wokół czerwonej planety. Naukowcy z Uniwersytetu w Arizonie wyjaśnili, że twarz misia była prawdopodobnie tylko naturalną formacją, taką jak na przykład kopiec w centrum starożytnego krateru. Wróćmy jednak do Hornfly. Perseverance wykonał to dziwne zdjęcie wyboistej skały podczas swojego 234 tygodnia na Marsie. NASA uznała je za najlepsze zdjęcie łazika z całego tygodnia. Oczywiście głównym zadaniem łazika nie jest zbieranie fajnie wyglądających skał. Perseverance został wystrzelony 30 lipca 2020 roku. Celem było poszukiwanie śladów starożytnego życia, drobnoustrojów i ustalenie, czy Mars kiedykolwiek nadawał się do zamieszkania. Misja ta jest bezpośrednio powiązana z programem Artemis NASA. Koncentruje się na założeniu długoterminowej bazy na Księżycu. Pomysł polega na tym, że takie kolonie na naturalnym satelicie Ziemi pomogą wspierać pierwsze lądowanie astronautów na Marsie. Jednocześnie CEO SpaceX Elon Musk ma swoje własne pomysły. Chce wysłać misje bezzałogowe na Marsa już pod koniec 2026 roku. W międzyczasie łazik Perseverance był bardzo zajęty. Jego pierwszym zadaniem było zbadanie krateru Jezero, wybranego ze względu na to, że kiedyś znajdowała się w nim woda. Po 3 latach pracy łazik zakończył pełne badanie krateru. Stało się to w grudniu 2024 roku. NASA wyjaśniła, dlaczego ma to znaczenie. Jeśli Mars naprawdę przechodził długie okresy wilgotne, dna jezior lub linie brzegowe Jezero mogą być jednymi z najlepszych miejsc do poszukiwania skamieniałych śladów dawnego życia. Perseverance nie jest też osamotniony. 4 inne łaziki dotarły na Marsa na przestrzeni lat. Pierwszy z nich, Sojourner, wylądował w lipcu 1997 roku. Następnie pojawił się Opportunity, który miał przetrwać zaledwie 3 miesiące, ale ostatecznie działał przez aż 15 lat do 2018 roku. Jeśli chodzi o bąbelkowe skały, naukowcy chcą wiedzieć więcej niż tylko to, z czego są zrobione. Są ciekawi, gdzie te skały pierwotnie się uformowały i czy leżą w warstwach, co może ujawnić, w jaki sposób różne materiały narastały z czasem. Badanie ich niezwykłego składu może powiedzieć naukowcom wiele o wewnętrznych procesach zachodzących na Marsie i o tym, jak jego środowisko kształtowało powierzchnię planety przez miliardy lat. Więc być może w końcu dowiemy się, czy na czerwonej planecie istniało kiedyś życie.